Dzisiaj będziemy robić Mam Talent. Mój kolega będzie oceniał. Więc pierwsze co to będzie piosenka. Pierwsza piosenka to Ale to poszło, ale, ale dwa, nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan, teraz ale, ale duży portfel mam. Ale, ale, taki był plan, ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, ale jadę dalej, ale, ale, dalej taki sam. I jaka ocena? Dobra, już bierze tabliczkę. 4 na 10. I tak dobra ocena. Druga piosenka to Agencja Tajemnic, nie pustych obietnic. Jeśli jesteś klaunem, to wypadł na śmietnik. Jesteśmy najlepsi, mordo w swoim fachu. Nasze sprawy zawsze wtedy, gdy jest słońce zachód. Ej, każdy z nas ma doświadczenie. Ej, wariują potwory na scenie. Ańte, Fifi ma nieblenie. DWZ to ziomale, których cenię. Dalej, jaka ocena? 5 na 10. Jest dobrze. Następna piosenka to 10 dni grozy, jakby znów było to samo. 9, 3, 6, wszędzie klaunów jest niemało. Dziwne zadania i VKS-y. Nie pęka ziomuś i dała więcej esy. Jak co roku absurdalnie, wszystko wyjdzie idealnie. Trzymają nas nielegalnie, a ja stróżem prawa jestem. Nowa energia, większy luz. Ziomalami lecę w tłum. Nikt nas tutaj nie rozpozna, wjeżdżam ja i wjeżdża kobra. Z ziomalami stale w raszu uciekaliśmy do lasu. Pod przykrywką końca czasu czasy się zmieniają, brachu. 10 dni grozy, to jest też czas. 10 dni grozy, myki nie ma nas. Jaka ocena? Cringe, kurde. No dobra, 3 na 10 tak niezła. Następna piosenka to Mówili mi rzeczy dziwne, że mnie wyjdzie, że mnie pyknie. No i nie pykło i fantastycznie. Kręci się licznik, kręci się biznes. Teraz mnie goni jak bigle. Ja z ziomalami, apetyty wilcze. Kurde. Ale jaka ocena? Czemu?
Dobra. 1 na 10? Cringe. Kurde. Następna piosenka to My Little Soda Pop. You the rock and need them every drop I dribble. You my soda pop, my little soda pop. You the end is so up, go the end the monster. You my soda pop, my little soda pop. Jaka ocena? Halo? 5 na 10. No, może być. Dobra. Teraz przechodzimy do finału. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. O kurde, coś mi się włączyło. Następna piosenka to... Znaczy ostatnia. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka, nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka do białego ranka, kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Piwo Janka do białego ranka, kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Jej! Teraz jaka jest opinia? 0 na 10? No nie no, no nie no, widzowie, nie da się. Dobra, następny odcinek będzie już niebawem. Nara!